A, myślałem, że krzyw nie zabrał.
Siema, jestem M C McMRasta. Ze m-, y, witam was w grze World of Tanks. Ze mną jest Tobiasz, który tam wid-, którego widnie, który widnieje tam z napisem T pięćdziesiąt.
Siema wszystkim.
Jest z nami jeszcze Rosa, który z nami obecnie teraz nie gra.
Siema.
No, tam go trochę gorzej słychać, ale jakoś to chyba przejdzie. Sorry za to, że w ogóle jest tutaj pasek u góry, ten widać i ten na dole, ale to spróbuję usunąć, jak się uda. I
Jezus, czymś ty pojechał.
no teraz tak na szybko pojechałem. E, to ja teraz jestem tak, jestem działem, jestem S U osiemnastką. Hmm. E, chciałem wam powiedzieć, że będziemy robić no, tylko dwie rundy i nagramy jeszcze dzisiaj prawdopodobnie Minecrafta. E, I jeszcze mam takie, taką prośbę dla widzów moich, że jak ma... żebyście dali lajka, jeśli chcecie, żeby filmik, filmy kolejne były z kamerką, albo łapkę w dół, że nie chcecie z kamerką. Że będzie moja twarz pokazana. Więc to tylko chyba tyle. A, jeszcze będzie ten. Usunięte będą wszystkie audiologii.
Weź go no.
Gdzie?
Tu, stoję przy nim.
Mm, mm, dobra, widzę, że...
No co? Przecież... Ale chamstwo.
Dobra, e, ten. Będzie, będą usunięte wszystkie audiologii, będzie z, ten, zrobiony filmik informacyjny, gdzie ten...
O fuck. Ej, pomóż mi, weź, weź zestrzel.
Próbuję właśnie. Będzie filmik informacyjny, gdzie będą pokazane, jakie będą, jakie gier będę nagrywać. I który, z której gry chcecie pierwszy filmik. Którego mam zestrzelić? T, T, T dwadzieścia pięć czy ten drugi?
Nie. No! Co mi go zabrał?
Zabili mnie! Skąd? Grilli mnie zabił.
Twój?
Nie.
A to czekaj, to ja też już jadę do ich bazy. Zjadę tędy? Zjadę.
Mm. Gdzie ty jesteś?
Tu deal.
O, jesteś. Uuu, zaraz padniesz. Uuu, po tobie już.
Po tobie. No, dobra.
A co ja miałem zrobić? Wycofać się było za późno.
E, dobra.
Jego nawet przebić nie mogłem, to są głupie czołgi.
Dobra, ja,
Kiedyś, kiedyś się zemszczę, ja ci mówię.
ja, ro, ja robię pauzę i widzimy się jak yy, w następnej rundzie. Dobra. No już jesteśmy.
Aż się skończy odliczanie.
No już jesteśmy. Będę po prostu ucinał, ucinał do momentów, do momentów, gdy zacznie się kolejna bitwa, ponieważ nie chcę, żeby, żeby było jak najwięcej, chcę, żeby było jak najwięcej tych um, bitw.
A powinieneś pokazać, jak ta gra wygląda, na czym to też polega. Ale jest dużo filmików, na czym to polega.
A, ale, no ale nie, ja, ja zrobię osobny poradnik i tak w ogóle.
Spoko.
Jak chcecie ze mną pograć, to ja y, zrobię, będę robić pokoje.
E, patrz, jak to się szybko obraca.
Aha, widzę.
To jest mocne.
Teraz, aha, dobra, i teraz wam powiemy, jakimi jedziemy tymi czołgami. Ehm, ten, y, Tobiasz jedzie haczerem, ja jadę trzy li. Teraz ty trochę powiedz tam o haczerze.
A co ja mam <laughs> powiedzieć o haczerze? No to jest zajebisty czołg.
No nie wiem tam. No. I tu muszę zrobić cenzurę. Albo nie, nie, nie będę robić cenzury, bo to, bo to jest pozytywne. M cztery. M cztery obok ciebie.
Wi- nie koło mnie.
A nie, nie, nie koło ciebie. Czy ja go zestrzelę?
No dawaj.
Bo mi się on nie podoba. Nie podoba mi się tu jego obecność. Ojej!
Który we mnie walnął?
Tam jest haczy. Pomocy!
O, T czterdzieści, e, trzydzieści cztery.
No pomocy!
Walnę w K W jeden moją.
Ej, ja zaraz padnę. Ja mam dwa punkty życia. Stugil tak mnie załatwił. Człowieku. Znowu będzie nowy fail. Że znowu padam. Ej, ja nawet ten. Dla widzów, że... O, no, tak jak mówiłem. E, Tobiasz wam może potwierdzić, że normalnie to tak szybko nie padam, prawda?
Tak.
Po prostu teraz jak nagrywamy, to tak jakoś gorzej nam idzie. Ale ci masz po ostrzelony ten.
Wiem.
Działo. A zaraz padniesz też.
O!
Ojej, ale jesteś otoczony.
Wiem. Nie wiem, co mam robić.
Dobra. Ja chyba zrobię teraz pauzę. Czy z- pokazać, jak ty grasz?
Nie, pauzy.
Dobra, to ja robię pauzę i widzimy się w kolejnej rundzie.
No już jesteśmy, kolejna runda. Jednak w, tej, w tym odcinku będzie więcej rund, bo wtedy szybciej padałem. Teraz mam nadzieję, że nie padnę tak szybko. Ja idę na pozycję snajperską, a ty?
Ja też. Yy, wyzywam cię.
Nie. Tak, wyzywasz mnie.
No wyzywam cię tak, że szybciej dedniesz ode mnie.
A spoko. O właśnie, na pozycji snajperskiej się szybko pada. Ojej, ja. T czterdzieści sześć jest też snajperem. Jezu, ile oni mają snajperów? Ej, oni w ogóle mają jakieś działo? Nie. Tak, nie mają dział, to, to ja tu mogę poszarżować trochę. Ej, już widać, że nam lepiej idzie. O, Marder do mnie strzela.
A no, nie, to nie.
Ale mu zabrałem! Trzy czwarte życia. Nawet na tym, na filmie będziesz widzieć.
Dedłem dwieście czterdzieści na raz.
Nie to...
P Z trzy, poszedł.
Nie. Ja zaraz też padnę.
Poleciał jak Dudi.
Ej, chyba jednak masz rację, że padnę wcześniej. Wiesz? Bo ja już nie mam ten. Ja, ja mam czterdzieści trzy punkty życia.
To się cofnij, chodź tu do mnie, bo tutaj nie widać.
A gdzie ty jesteś?
Koło ciebie.
Tak?
No.
To nie wiecie. Łe, no nie! Wystrzelił mi go. Where are you?
Ja też się w niego na, namierzałem.
No, mi go zniszczyli.
M trzy Stewart. No, gdzie on polas?
Ja wam miałem coś powiedzieć, znaczy widzom miałem coś powiedzieć, ale zapomniałem. Hmm. Dobra. Um, a, do widzów, bo zaraz sobie przypomniałem. Um, ten, będzie na pewno ten, jak to się nazywa? Saints Row nagrywane przeze mnie yy, z tym, z szakalem, czyli ki Kisem.
Mam już dwa.
Więc mam nadzieję, że wam będzie się podobać. Jak będziecie mieli jakieś fajne gry darmowe, to możecie mi je podsyłać, to mogę z nich nagrać.
No dawaj, namierzaj się, namierzaj się! Ładuj, ładuj, ładuj szybko! Nie!
Zni- mi też, ja też go, na niego się namierzałem. Ja.
Bo taki ładny odkryty.
Ale... O, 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 rozwalę go, rozwalę go. Rrr.
Wiem, też się w nich...
No, znikli mi z radaru.
Ale... Mi też. A ja uwielbiam tu, na tej górze stać.
A ja nie.
No już trzech.
A ja jadę tam poszarżować. Chodź ze mną.
E no, ale wy się wleczecie, ja z jakimś gościem ich tylko wy, wybijamy.
No, widzę właśnie. Nie, jeszcze kilku wybijało.
Ale tamtych kilku nie żyje, a ja mam pełne życie.
No, a ja nie. Oni są przy bazie.
Tamten też ma pełne życie.
Oni stoją na pozycji snajpera. Jestem...
Wiem, widzę.
Patrzę na nich, patrzę na nich.
A ja ich zaraz dednę. No.
Nie widzę już ich.
Ja też ich nie widzę. Wiem tylko, że zniszczyli jakiegoś naszego.
Znając życie, to oni mnie widzą. I zaraz padnę. O ty, właśnie muszę zobaczyć czas. dziesięć minut, dobra. To to będzie ostatnia runda. O, ty, ale się ścięło. Czekaj.
Tobiasz, kupiłem sobie A T jeden.
No. Też nie miałem. Ja miałem wszystkie czołgi, które wy mieliście. Nie, czekaj, nie miałem M trzy i M dwa M T.
No bo ty to kopcisz w tą grę.
A tak to wszystko to, co ty miałeś i on miał, i ja, mia ja też miałem.
No właśnie.
Namierzaj się, namierzaj się, namierzaj się. Szybko, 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 szybko.
Ej, ty ja niedługo i możliwe jest taka opcja, że dzisiaj będę miał sto siedemdziesiąt sześć.
No, zabrałeś mi go sprzed nosa.
Czterech. Już myślałem, że to ty.
No nie! Ja też tak myślałem. Dobra, przynajmniej jedną bitwę wygrałem.
I kto jest bohaterem bitwy?
A ja nie wiem, nawet nie spojrzałem.
No nie, tamten co zabił sześciu, a mnie to nie podliczyli.
A ja raz byłem na, na liście bohaterów.
Wiesz ile ja dostałem doświadczenia?
Ile?
Siedem, trzysta siedemdziesiąt trzy.
Ło.
Tylko.
Spoko.
Czekaj, patrzę jeszcze, które mogę sobie...
Okej, no nagrywaj kolejny odcinek.
A właśnie, dobra, to my z...
A ja idę po jabłko, czekaj.
Ej, a może... Aha.
Jest opcja, że dzisiaj będę miał sto siedemdziesiąt sześć.
Aha. Ja będę miał czołg ciężki za niedługo. Ta jeden Havi. Dobra. E, to tak, do widzów. Ja robię cięcie i widzimy się za kilka minut, bo muszę zrobić kolejny odcinek. No to ja się żegnam, Tobiasz się żegna,
Okej. Siema.
Rosa się żegna.
Siema.
No, dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku.
E, a spróbuj teraz za, e, z Rosą, może ci lepiej pójdzie.
Dobra, to teraz Paweł.
Ale ja teraz gram obecnie.